W drugim odcinku z serii Clash Royale. Dziś... O, patrzcie, już szósta skrzynka. Ojej, jej, jej, tak mało. Dobra. Tutaj coś tutaj porozmawiamy. Nie ma żadnego nowego turnamentu, ani jakiegoś challenge'u. Yy, ale dziś chciałem polecić, zagrać taki. Czekajcie. To nie ten. O, tym deckiem. Tym. Bardzo chcę go na wstępie polecić. Bardzo. Wybaczcie, że tutaj jest zamazane. Patrzcie. Już na tamtym filmie było tak zamazane. Tak nieestetycznie, ale trochę na tym YouTubie posiedziałem i dużo rzeczy nowych zrobiłem. Więc naprawdę będą się pojawiać ankiety, prośby o subskrypcję, więc tak, trochę innowacyjnie. To na wstępie zostawcie lajka i suba, bardzo będzie mi miło, bo pomoże to w rozwoju naszego kanału. Dobra, no to tak, log. Nie macie loga, to za loga można dobrze stawić zap albo strzałki. To jest taka egzekutorie. No to ja wstawiłem to za princeskę, bo tu powinno być princess, ale myślę, że egza lepszy. Tornado oczywiście defensy, yy, defensywa, to raczej obrona. Rocket, no, <laughs> no dobra, defensywa i ofensywa. Hog defens y, ofensywa, Knight ofensywa, defensywa, Ice ofensywa, defensywa i Goblin Gang ofensywa, defensywa. Dobrze. Coś tutaj się zbliża. Ojej, już nie mam hajsu. Zobaczcie. To kosztuje sześć. Już staram się nabić tą dziesiąty level. Dobra. Nie przedłużając. Lecimy. Dobra. A! Jeszcze chciałem wam pokazać, bo może jesteście ciekawi, jakie mam legendy. No, więc mam Princess, Night Witch, Elektro, Lava i jak widzieliście Logo. A więc przechodzimy do gry. Jak widzicie, już gramy, tak żeby nie przedłużać. Sobie, dobra, tu puścimy egzę. Te barbarianki. Ojej, o jak Nie wygląda to za dobrze, ale dobra, jest. To, to jest po prostu jedyne w swoim rodzaju. Jedyne w swoim rodzaju. Tutaj nie potrzebujemy. Pani. Dobra, bardzo. Ja nawet nie wiedziałem, że on ma to. O nie, broń. By tu puścić. Cholera, przydałby się ice. Dobra, nie ma, to jest wieża. Tak. Pyk. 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 Uff. Ja. Co, jak on z takiej dużej odległości? Kto, jaka ta gra jest nie? Fake Knighta. Defensywny. Jak Poisona. A może? Ty, no. Popatrz, on myśli jednak trochę ten. Chcielibyście, chcielibyście. O nie, to jest. Aż. No szkoda gadać. Dobra, lecimy do tego. Dobra, znowu na jungle. Tym razem już myślę. Będzie normalnie. Tutaj sobie. No to pójdźmy mu na obronę. Sobie goblinsy. O! O, nieźle. O, co ja tornado chciałem? No ja w to... O! Balon na piątym, ja. Jeszcze trochę balonu brakuje, muszę sprawdzić. No nie wiem, nie. Nie, nie to duże gówno. No nie mów, że to duże gówno. To duże gówno nas...
Wybaczcie, ale długość filmu nie mogła przekroczyć więcej niż siedem minut. Pa!